Ja jestem za tym, dlatego że moim zdaniem są to rozwiązania nowoczesne i racjonalne. To znaczy, jeżeli jesteśmy krajem ludzi wierzących, jeżeli Kościół ma tą potężną armię swoich wyznawców, czy kościoły, bo przecież nie dotyczy to tylko Kościoła katolickiego, to możliwość przekazywania im z podatku, który inaczej wpływałby do kasy państwa, tego procentu czy ułamka procentu, moim zdaniem jest rozwiązaniem właściwym. I oczywiście jest ryzykowne, gdyby okazało się, że owa wiara deklarowana jest bardzo iluzoryczna, czy jest bardziej deklarowana niż praktykowana, no to będzie kłopot Kościoła. No ale Kościół ma wystarczająco dużo instrumentów, żeby odwoływać się do wiernych i prosić ich o tego rodzaju wsparcie. Tym bardziej, że to nie jest coś, co dodatkowo musi łożyć ów człowiek. To jest część jego podatku, która zamiast iść do kasy państwowej, idzie do kasy jego związku wyznaniowego. Więc w moim przekonaniu to jest rozwiązanie racjonalne i warto, żeby to przeszło.